Donald Tusk kolejny już raz upokorzył i ośmieszył Polskę. I choć teoretycznie nie powinno to już nikogo dziwić, to mimo wszystko wciąż zadziwia. O co chodzi? O tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac, zapraszam. Na początku jednak zaprezentuję Państwu dwa nagrania, które pokażą pewien kontekst, a także pewien kontrast. Oto na pierwszym nagraniu premier Donald Tusk zbiera grzyby.
Wiecie, że polska gospodarka rośnie, o właśnie, szybciej niż grzyby po deszczu.
A to drugie nagranie. Widzimy premiera Donalda Tuska, który wychodzi z rządowego samolotu podczas oficjalnego powitania w Angoli przed szczytem Unia Europejska-Unia Afrykańska. Różnicę widać gołym okiem i to różnicę tę najbardziej widoczną, a więc w stroju. Oto premier Donald Tusk, który na potrzeby PR-u udaje, że zbiera grzyby w garniturze, i szef rządu, który wychodzi z rządowego samolotu przed szczytem Unia Afrykańska, Unia Europejska podczas oficjalnego powitania w Angoli. I premier polskiego rządu nie zakłada marynarki. Wychodzi w koszuli z podwiniętymi rękawami, w jakichś starych, rozwalających się butach. No, wygląda to co najmniej słabo. Wygląda to po prostu niegodnie. Nic dziwnego, że w internecie wybuchła prawdziwa burza. Bardzo często internauci piszą o upokorzaniu Polski, Polaków, o ośmieszaniu naszego kraju na arenie międzynarodowej. Zwłaszcza w państwach afrykańskich, które są niezwykle czułe na tego typu gesty, na tego typu otoczkę, bo w dyplomacji przecież to jest podstawa, wizerunek, to jak nas widzą, tak nas piszą, to przecież stara zasada. Jestem bardzo ciekawy, jak wszyscy ci eksperci od wizerunku, jak wszyscy ci eksperci od etykiety będą to teraz komentować, bo do krytyki prezydenta Karola Nawrockiego i pierwszej damy Marty Nawrockiej to byli pierwsi, że sukienka nie taka, że strój nie taki, że kolorystyka nie taka, wszystko było złe. No ale teraz trzeba będzie skrytykować premiera Donalda Tuska, który wychodzi podczas oficjalnego powitania. Mamy z dwóch stron żołnierzy, mamy jakąś wartę honorową i mamy Donalda Tuska, który wychodzi w koszuli z podwiniętymi rękawami, w jakichś takich no, niedopasowanych butach. I to jest oficjalny materiał z kancelarii premiera. Kancelaria premiera postanowiła się tym pochwalić. No, to jest po prostu wstyd. Brakuje słów, żeby to jakoś odpowiednio skomentować, po prostu ręce opadają. Oczywiście, dla uczciwości dodam, Że później premier podczas już oficjalnych spotkań, także na szczycie, prezentował się już zupełnie normalnie, a więc w garniturze. Ale co szkodziło, co stało na przeszkodzie, co szkodziło temu, by wyjść z samolotu normalnie ubranym, a więc w marynarce, okazać pewien szacunek gospodarzowi. No to jest jakiś elementarz. Nie wiem, czy to jest jakieś urojenie wyższościowe, czy to być może chwila rozluźnienia, może temperatura w Afryce. Nie wiem, co było powodem do tego, że premier Donald Tusk postanowił wysiąść z rządowego samolotu w takim, a nie w innym stroju. Ale tu także jest kontekst ważny. Oto pierwsza wizyta od wielu dekad w Angoli. Jeżeli pamięć się nie myli, to chyba ostatnia oficjalna wizyta przedstawicieli państwa polskiego miała miejsce w 1975 roku. To w ogóle jedno z niewielu państw w tym regionie, gdzie mamy ambasadę. No i widać, że gospodarze się starają, widać, że chcą ugościć polskiego premiera, widać, że nawet jeżeli to nie był najwyższy szczebel, który witał Donalda Tuska, no to jednak widać, że im zależy. No i o to wychodzi Donald Tusk, bo chciałoby się powiedzieć cały na biało, ale w tym przypadku cały w koszuli z podwiniętymi rękawami, gdzieś tam pomiętej, z jakimiś niedopasowanymi butami. No nic dziwnego, że internauci z tego drwią, z tego kpią, z tego szydzą, ale także załamują ręce, pisząc, że Donald Tusk przypomina bardziej jakiegoś rubasznego wujka z wesela, który już podwija rękawy przed rosołem, a nie premiera polskiego państwa. No jak to wszystko traktować poważnie? Nie da się. Nie da się, szanowni państwo, ale no niestety, po raz kolejny premier Donald Tusk upokarza nas kraj na arenie międzynarodowej. Tyle mówi o tym, jak to prowadzi politykę zagraniczną, tyle mówi o tym, jak to jest liderem w Unii Europejskiej, tyle mówi o tym, jak to się wszyscy z nami liczą. A potem nadchodzi rzeczywistość i premier Donald Tusk znowu z płaczem biegnie do prezydenta Karola Nawrockiego, mówiąc, żeby to prezydent Karol Nawrocki prowadził politykę zagraniczną na odcinku amerykańskim, transatlantyckim i on będzie go w tym popierał. No to jest bezradność, szanowni państwo. To trochę inny wątek, może nawet odpowiem o tym w oddzielnym wideokomentarzu. Ale tak, Donald Tusk też to teraz mówi, że by Karol Nawrocki wziął na siebie ciężar relacji transatlantyckich. Oczywiście, by zamaskować swoją porażkę, bo wszyscy go porzucili. Porzucili go Niemcy, porzucili go Francuzi, Amerykanie już go dawno porzucili. Widać, że Donald Tusk jest osamotniony. Dowiaduje się z mediów o tak zwanym planie pokojowym na Ukrainie, czy tych przecieków medialnych. Nikt nie konsultuje stanowiska z Warszawą, nikt nie pyta o nasze oczekiwania i to jest porażka rządu premiera Donalda Tuska i polskiej dyplomacji, która zamiast wziąć się do roboty w osobie Radosława Sikorskiego, wicepremiera polskiego rządu, to pręży muskuły w mediach społecznościowych, atakuje prezydenta, ale realnymi problemami to jakoś się zająć nie chce. No i mamy takiego Donalda Tuska, który przylatuje do Angoli na szczyt Unia Europejska, Unia Afrykańska, tak, gdzie być może będzie także okazja do różnych ważnych rozmów. No i Donald Tusk Takim strojem. Wysyła jasny i wyraźny sygnał. Sygnał, który mówi prosto, no, który mówi krótko o lekceważeniu. Sygnał, który pokazuje, jaki Donald Tusk ma rzeczywisty stosunek do tego kraju. No cóż, szkoda. Szkoda, ale jak widać kancelaria premiera nie ma sobie nic do zarzucenia. Wideo udostępniła, no i to wideo jest teraz szeroko komentowane. Dlatego, jak zawsze, na koniec prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, jak Państwo to wszystko odbierają, jak Państwo na to patrzą. Karol Gac, kłaniam się nisko.